Cześć, mam na imię Daria i witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli pracujesz w branży transportowej, obojętnie czy jako spedytor, dyspozytor czy kierowca, to na tym kanale znajdziesz mnóstwo wartościowej wiedzy, która pomoże Ci usprawnić Twoją komunikację z klientem niemieckojęzycznym. Zanim przejdziemy do lekcji, w której zajmiemy się czasownikiem, a właściwie zwrotem jemandem Bescheid geben, czyli dać komuś znać, to chciałabym zachęcić do pobrania arkusza z dodatkowymi zadaniami do tej lekcji. Link do arkusza zamieszczam poniżej w opisie tego filmu. Możesz go pobrać i edytować na dowolnym urządzeniu w formie P D F-u, albo możesz go wydrukować i uzupełniać w tradycyjny sposób, czyli długopisem podczas oglądania tej lekcji. I szczerze mówiąc, to jest moja ulubiona forma nauki, kiedy mogę sobie sama coś zapisać, bo wtedy dodatkowo zapamiętuję. Dlatego to polecam. Oprócz tego możesz dołączyć do mnie na Instagramie. Codziennie zamieszczam tam dodatkowe edukacyjne treści, które na pewno pomogą Ci w Twojej pracy. Oprócz tego, co najważniejsze, możesz się zarejestrować do Akademii Niemieckiego Transportowego, gdzie znajdziesz dodatkowe lekcje oraz zadania i będziesz mógł, będziesz mogła tam poćwiczyć rozumienie ze słuchu oraz sprawdzić, czy zadanie do tej lekcji udało się wykonać poprawnie. To co, zaczynamy?
Kolejnym ważnym czasownikiem przy komunikacji telefonicznej, w ogóle w komunikacji biurowej jest taki zwrot jemandem Bescheid geben, czyli dać komuś znać, dać komuś informację, poinformować kogoś. W tej serii odnośnie komunikacji telefonicznej poznaliście już czasownik anrufen i zurückrufen. Jeżeli nie oglądaliście lekcji, a nie jesteście pewni, w jaki sposób poprawnie używać tych czasowników, to serdecznie zapraszam do obejrzenia i do zrobienia zadania domowego. W tej lekcji zajmiemy się właśnie Bescheid geben. Zobaczmy, w jaki sposób geben odmienia się przez osoby. Ich gebe, ich gebe Bescheid. Du gibst. Widzicie, tutaj jest pewna zmiana. E zamienia się nam na i. Du gibst Bescheid. Er, sie, es gibt Bescheid. Wir geben Bescheid. Ihr gebt Bescheid. I sie, sie geben Bescheid. Ten czasownik odmienia się troszeczkę nieregularnie, dlatego zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób właśnie tutaj jest zmienione e na i i zapiszcie sobie koniecznie tą odmianę na arkuszu do lekcji.
Zanim przejdziemy dalej, powiem Wam, że jeżeli tutaj mamy taki zwrot jemandem Bescheid geben, to to jemandem, a zwłaszcza końcówka dem, wskazuje nam na to, że osoba, której dajemy znać, będzie odmieniona przez datyw, czyli coś innego niż przy anrufen i zurückrufen. Zaraz pokażę Wam, w jaki sposób poprawnie to zrobić. Przykład: dam panu, pani znać. Dam komu? Dam panu. I właśnie na pytanie komu odpowiada nam datyw. Musimy wiedzieć, że sie to sie. W datywie zamienia się nam w ihnen. Ich gebe Ihnen Bescheid. Dam panu, dam pani znać. Kolejny przykład. Kiedy da mi pan, pani znać? Musimy wiedzieć, jak będzie mi. Musimy wiedzieć, jak ich odmieni się nam w datywie. Tutaj widzimy, że i zmieni się nam w mir. Wann geben Sie mir Bescheid? Okay. Kolejne, dam znać kierowcy. Musimy wiedzieć, że der Fahrer w nominatywie zmienia się nam w dem Fahrer. Ich gebe dem Fahrer Bescheid. Jeżeli chcielibyśmy powiedzieć klientowi, to widzimy, że der musi nam się zmienić na dem i zamiast der Kunde byłoby dem Kunden. Ok? Zobaczmy, jakie zadanie dla Was przygotowaliśmy. Cztery piękne zdania do przetłumaczenia. Dam panu znać zaraz. Kierowca powinien dać mi znać. Da pan znać klientowi i czy nadawca dał już znać. To jest czas przeszły, dlatego musicie wiedzieć, jak geben wygląda w przykład w perfekcie i geben zamienia się nam w gegeben i łączy się z haben. Jeżeli zrobicie to zadanie, to serdecznie polecam tutaj zrobić klik, klik. Przekieruję Was do sprawdzenia tego zadania domowego, gdzie możecie również odsłuchać, w jaki sposób Matthias typowo po niemiecku, czystym niemieckim wypowie nam właśnie te zdania. Tutaj możecie poćwiczyć właśnie też rozumienie ze słuchu, co jest bardzo ważne, jeżeli chcecie rozumieć wszystkie komunikaty, które otrzymujecie od swoich niemieckojęzycznych klientów.